Jezus mówi, ale dlaczego nie zapytasz? Dlaczego te wątpliwości nurtują w twoim sercu? Dlaczego nie wyjdziesz z nimi do mnie? Bo On chce nam dawać odpowiedzi na wszystkie pytania. Zobaczcie, jak często zostajemy sami z naszymi problemami, z naszą historią. Nie rozumiemy jej. Nie rozumiemy sensu naszego zmagania, naszego cierpienia, naszego krzyża, dlaczego dziecko zachorowało, dlaczego żona od dwóch tygodni jest w takim kryzysie, że w ogóle z nią się nie da porozmawiać. Dlaczego stara matka ma Alzheimera albo tak jak moja ma po prostu demencję i w ogóle nie poznaje nikogo. Dlaczego ten koronawirus? Dlaczego w pracy zwolnienia i obniżyli mi stawkę i w ogóle nie wiadomo, co będzie? Dlaczego nie mogę się pozbierać z moim charakterem? Tak bym chciał być lepszy, tak bym chciał być łagodniejszy, tak bym chciał być bardziej empatyczny. Dlaczego? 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 Jezus mówi, ale dlaczego nie przyjdziesz z tym do mnie?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta. A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: on bluźni. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Cóż bowiem łatwiej jest powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań i chodź. Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: wstań, weź swoje łoże i idź do swego domu. On wstał i poszedł do domu. A tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, dziś to słowo, żeby je dobrze zrozumieć, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy. To była epoka jeszcze przed śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa. W tamtej epoce Bóg odpuszczał grzechy tylko wtedy, kiedy była złożona za to ofiara. Kiedy było złożone zwierzę ofiarne w ofierze za grzech. I tak rzeczywiście to traktowało Pismo Święte. Bóg mówił jasno i wyraźnie: bez krwi nie ma odpuszczenia grzechów. To dlatego można usprawiedliwiać tych uczonych w Piśmie. Oni myślą, zaraz, chwileczkę, przecież grzechy są odpuszczane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się złoży ofiarę za grzech. Całopalenie za grzech. Jak on może tak mówić? Jezus nie ma do nich pretensji o to, że oni tak myślą. Nie. Jezus ma pretensje do nich o to, że oni tak myślą i tego nie powiedzą. Mówi, dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Dlaczego nie zapytacie, dlaczego ja to robię? Dlaczego nie powiecie? Dlaczego nie zwerbalizujecie swoich wątpliwości? I potem im wyjaśnia. Yy, zobaczcie, ja mam władzę odpuszczania grzechów. I na znak tego, że mam tą władzę daną mi bezpośrednio od Boga, yy, zobaczcie teraz ten sparaliżowany człowiek wstanie. Bo powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy, to każdy potrafi. Ale ja mówię tobie, wstań i chodź. Paralityk wstaje i chodzi. Moi drodzy, yy, dwie rzeczy dziś ta Ewangelia stawia nam przed oczami. Jedna, no to jest właśnie ta kwestia rzeczy, których nie rozumiemy. Często mamy różne wątpliwości. Czasem się czymś gorszymy nawet. Jesteśmy nieraz jakoś negatywnie poruszeni różnymi rzeczami, które się dzieją, czy to w kościele, czy nie rozumiemy słowa. Jezus mówi, ale dlaczego nie zapytasz? Dlaczego te wątpliwości nurtują w twoim sercu? Dlaczego nie wyjdziesz z nimi do mnie?
Bo On chce nam dawać odpowiedzi na wszystkie pytania. Zobaczcie, jak często zostajemy sami z naszymi problemami, z naszą historią. Nie rozumiemy jej. Nie rozumiemy sensu naszego zmagania, naszego cierpienia, naszego krzyża, dlaczego dziecko zachorowało, dlaczego żona od dwóch tygodni jest w takim kryzysie, że w ogóle z nią się nie da porozmawiać, dlaczego stara matka ma Alzheimera albo tak jak moja ma po prostu demencję i w ogóle nie poznaje nikogo. Dlaczego ten koronawirus, dlaczego w pracy zwolnienia i obniżyli mi stawkę i w ogóle nie wiadomo, co będzie. Dlaczego nie mogę się pozbierać z moim charakterem? Tak bym chciał być lepszy, tak bym chciał być łagodniejszy, tak bym chciał być bardziej empatyczny. Dlaczego? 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 Jezus mówi, ale dlaczego nie przyjdziesz z tym do mnie? Dlaczego sam się z tym gryziesz? Dlaczego to wszystko nurtuje w twoim sercu? Dlaczego nie zapytasz? Dlaczego nie przyjdziesz do mnie, który chcę ci dać pociechę, chcę ci dać życie, chcę być odpowiedzią na wszystkie twoje pytania? I zobaczcie, dla tych uczonych w piśmie Jezus wszystko wyjaśnia i potem y, oni wielbią Boga. Są zadowoleni. Odkryli rzecz, której nie rozumieli. Zrozumieli coś fantastycznego, coś niezwykłego. Ich życie wyszło na inny poziom. Zrozumieli, kim jest Jezus. I chcą z Nim kontynuować i są wdzięczni Bogu za to wszystko. Nie bójmy się pytać Jezusa. Nie bójmy się, nie krępujmy się, nie lękajmy się przychodzić do Niego ze wszystkimi naszymi wątpliwościami. Nie obawiajmy się pytać Go na modlitwie, dlaczego to albo dlaczego tamto. Yy, bo On jest drogą i prawdą i życiem. On chce być odpowiedzią na wszystkie nasze pytania. I tak samo ma On władzę uzdrawiania. Zobaczcie, z tego paraliżu, który często mamy, który nie jest paraliżem fizycznym, ale zobaczcie, jak często jesteśmy sparaliżowani lękiem w relacji z inną osobą.
Jak wobec naszego szefa w pracy nie potrafimy być otwarci, autentyczni, udajemy, jakoś staramy się pokazać mu z jakiejś tam strony. Albo jak teściowa przyjedzie do domu, to staramy się pokazać właśnie, że jesteśmy tymi pozytywnymi i w ogóle, prawda? Czujemy się, jakby ktoś przyjechał do nas do domu na audyt. I tak się zachowujemy. A nieraz, jakże często jesteśmy sparaliżowani w relacjach z inną osobą. Nie potrafimy wyjaśnić tego, co naprawdę jest w naszym sercu. Nie potrafimy opowiedzieć o sobie, o swoich emocjach, o także swoich pozytywnych uczuciach, pragnieniach. Jakże często jesteśmy sparaliżowani i nie potrafimy powiedzieć dziecku: kocham cię. Jak często nie potrafimy y, otworzyć się na drugiego człowieka. Paraliże, paraliże, te nasze wewnętrzne, duchowe paraliże, które nas blokują w relacjach, które nas y, niszczą, bo chcielibyśmy żyć, kochać, być darem dla innych, być dla nich błogosławieństwem. Jezus Chrystus po to właśnie przychodzi też do nas, żeby kiedy widzi naszą wiarę, żeby uzdrawiać nas z tych wszystkich paraliżów. Dawać nam swojego ducha, dawać nam swoją odwagę, swoją moc, swoją nadzieję i swoje życie. Tego chce, bo zależy mu na tobie. Zależy mu na tobie i na mnie. Kocha cię. Moi drodzy, a więc dziś ta Ewangelia zaprasza nas do tego, byśmy nie obawiali przychodzić do Jezusa, nie obawiali się przychodzić do Niego, który chce uzdrawiać nas, nasze życie i dawać nam tą wolność w relacjach z innymi i dawać nam tą otwartość, szczerość, bo On jest drogą, prawdą i życiem.